Dzień dobry, z tej strony Paweł Mroziński, instruktor Krakowskiego Klubu Szachistów. Zadanie publiczne jest współfinansowane z środków miasta Krakowa. Podczas dzisiejszej lekcji powiemy sobie kilka słów na temat mata ścieśnionego. Mat ścieśniony w Polsce jest również często nazywany matem Beniowskiego. Przyjrzyjmy się tej pozycji. Popatrzmy. Tutaj czarny król jest otoczony przez własne figurki. Może się wydawać, że król jest bezpieczny. Nie ma się jak do niego dostać. No ale jest jedna figura, która umie przeskakiwać przeszkodę. Tą figurą jest oczywiście skoczek. No i popatrzmy. Jeżeli skoczek zagra teraz na pole F7, atakuje króla, czarny król ma kłopoty, no i nie ma jak się chronić. Tego skoczka nikt nie zbije, przed skoczkiem zasłonić się nie można, a własne figury nie pozwalają czarnemu królowi uciekać. Czyli temu królowi jest ciasno. Stąd też nasza nazwa mat ścieśniony, czyli mat takiemu królowi, któremu jest ciasno. Nasz drugi przykład jest niemal identyczny. Popatrzmy, jedynie skoczek zmienił swoje miejsce, zamiast na G5 stoi na H6. I takie ustawienie jest nawet częściej spotykane w partiach. No i teraz jak można zrobić tego mata ścieśnionego? No popatrzmy, skoczek na F7, tak jak poprzednio, mat Beniowskiego lub mat ścieśniony. Trzeci przykład, który dzisiaj dla Was przygotowałem, jest troszkę trudniejszy. Dlaczego? Bo nie da się zrobić mata jednym posunięciem. Spójrzmy. Jeżeli zagramy teraz od razu skoczek na F7, ten król czarny nie może uciekać, ale ma inną obronę. Na pewno widzisz jaką. Oczywiście goniec może zbić na F7 i pozycja białych jest już dużo gorsza i mają niewielkie szanse na korzystny rezultat. Więc w takim razie jak lepiej to rozegrać? Jak mogą to białe wygrać? Przede wszystkim popatrzmy na białą wieżę na polu H1. Wieża na polu H1 stoi na jednej linii z czarnym królem. Takie ustawienie, kiedy nasza ciężka figura, czyli wieża albo hetman, stoją na jednej linii z królem przeciwnika, zawsze może być groźna. Przyjrzyjmy się również tej sytuacji i policzmy, kto ma przewagę. Przewagę punktową oczywiście. Czarne. Czarne mają o jedną wieżę więcej, czyli całe 5 punktów więcej. Ale białe mimo wszystko nie boją się oddać drugiej wieży. I białe w tym momencie poświęcają swoją wieżę na polu H7.
Zbijają pionka. Czarne teraz mają jedną, jedyną obronę dla swojego króla. Oczywiście goniec musi zbić tą wieżę. No ale jak goniec zbił wieżę, to już kto pilnuje pola F7? Pole F7 zostało niebronione i właśnie o to nam chodziło. I w tym momencie skoczek F7, szach i mat. Klasyczny mat ścieśniony. Tutaj warto jeszcze raz zaznaczyć to, co mówiłem w poprzednich filmikach, że w szachy, żeby wygrać, nie trzeba tylko liczyć punktów. Żeby wygrać, trzeba mieć pomysł, jak zrobić mata. A liczenie punktów często jest prostą drogą do porażki. Tak jak tutaj czarne przegrały mimo dużej przewagi materialnej. Nasz kolejny przykład widzimy, że jest bardziej skomplikowany. Już nie jest to zadanie tylko dla uczniów, które zostało wymyślone przez jakiegoś nauczyciela. Przypomina już to coś, co się zdarzyło w prawdziwej partii. Białe chcą zrobić mata ścieśnionego. Mata skoczkiem. Jeżeli od razu by zagrały skoczkiem na F7, tak to widzieliśmy już wiele razy, no mata nie ma, bo król nie jest ścieśniony, król ma gdzie uciekać. Oczywiście w tej sytuacji dalej białe mogą wygrać, dalej mogą doprowadzić do mata ścieśnionego. No ale my chcemy w tej pozycji zrobić mata w dwóch ruchach. Skoro chcemy, aby król czarny był ścieśniony, zablokowany przez własne figury, to musimy sprawić, aby jakaś czarna figura stanęła na polu G8. Pamiętajmy o tym, to co mówiłem przy poprzednim przykładzie, że często, żeby dać mata, trzeba najpierw odważyć się oddać jakąś swoją dobrą figurę. Nawet tą najlepszą, czyli hetmana. Akurat w macie ścieśnionym bardzo często hetman się poświęca. Uwaga, hetman G8, szach. Jedyne, co mogą zrobić teraz czarne, to zbić wieżą hetmana. Bo popatrzmy, tutaj stoi jeszcze goniec, który pilnuje hetmana i król hetmana zbić nie może. Czyli bije go wieża. No a teraz król już jest ścieśniony, nie będzie miał gdzie uciekać, więc skoczek może zagrać na pole F7 i zrobić naszego mata ścieśnionego. Klasyczny mat ścieśniony z ofiarą hetmana. Przed chwilą widzieliśmy, jak w tym przykładzie można zrobić mata w dwóch posunięciach. Ale ja w tym momencie zmienię jedną rzecz.
Czy widzisz, co się zmieniło? Zdjąłem tego gońca, co był na B3. Okazuje się, że ten goniec nie był potrzebny do zrobienia mata. Nie będzie już mata w dwóch posunięciach, bo gdyby hetman zagrał od razu na G8, to król może zbić tego hetmana. I mata nie będzie. Ale białe mają inny sposób na szybkie zwycięstwo. Nie w dwóch, ale w czterech posunięciach. Popatrzmy. Ja powiedziałem przed chwilką, że skoczek F7 też może doprowadzić do mata, ale ten mat będzie dłuższy, będzie to ta partia jeszcze dłużej trwała. Król ma jedną ucieczkę, król G8. I teraz uwaga, skoczek H6. Mamy coś, co się nazywa podwójny szach. Podwójny szach jest taki niebezpieczny, bo przed nim jest tylko jeden ratunek. Ucieczka. Nie można zbić, nie można się zasłonić. Więc król ucieka albo w lewo, albo w prawo. Najpierw zobaczmy, co się stanie, jak ucieknie w lewo. Król F8. No to chyba był najgorszy ruch, jaki mógł zrobić teraz ten król, bo dostaje mata od razu. Mat F7. Hetman na F7 staje, daje mata. Nie jest to prawda mat ścieśniony, ale też jest mat. Więc zobaczmy, co się stanie, jak ten król pójdzie w prawo. Król H8, król idzie do rogu. No ale teraz popatrzmy, że skoczek pilnuje pola G8 i tam król nie wejdzie. Więc jeżeli wtargniemy tam swoim hetmanem, król już go zbić nie może, ale może zbić go tylko wieża. Wieża G8. No i co? Takie coś już widzieliśmy na przykład w drugim zadaniu. Skoczek F7, szach, mat. To zadanie pochodzi już z prawdziwej partii. Niestety w mojej książce nie znalazłem opisu, kto tutaj grał, czarnymi lub białymi, ale widzimy, że pozycja jest bardzo ciekawa. Ruch czarnych, ostatni, był pionkiem na A4. Po co? Po to, żeby zaatakować białego hetmana. No ale czarne się nie spodziewały, że w tym momencie białe mogą wykonać tą samą kombinację, którą widzieliśmy przed chwilą. Uwaga! Zaczynamy od podwójnego szacha. Jak to zrobić? No oczywiście skoczek H6. I zarówno hetman, jak i skoczek atakują króla. Jak wiemy, przed podwójnym szachem możemy się bronić tylko na jeden sposób, ucieczką, a jedyna ucieczka to na H8. Osiągnęliśmy swój pierwszy, najważniejszy cel. Króla ustawiliśmy w rogu. Drugi bardzo ważny cel, trzeba tego króla zablokować, stosując ofiarę. Znowu będzie to ofiara hetmana. Hetman G8. Szach. Jedyna obrona to oczywiście bicie wieżą. No i bardzo podobny mat, którego widzieliśmy już kilka razy dzisiaj. Skoczek F7, szach i mat. Czyli warto zapamiętać tutaj ten manewr skoczkiem. Przyjrzyjmy się jeszcze raz. Najpierw podwójny szach. Król ucieka do rogu. Teraz ofiara hetmana i skoczek robi mata. Jest to najczęstszy sposób stosowania mata ścieśnionego. Tutaj mamy kolejny przykład, który pochodzi z prawdziwej partii. Ta partia została rozegrana w roku 1855. Białymi grał John Cochran, zawodnik, który swojego czasu był numerem 1 na świecie, takim nieoficjalnym mistrzem świata. Przynajmniej według wyliczeń dzisiejszych naukowców. Jego przeciwnik jest mi nieznany, ale co jest ważne, że ten mat, którego ja Wam pokazuję dzisiaj, występuje w partiach zawodników z czołówki światowej. Popatrzmy, w tym zadaniu początek jest dokładnie taki sam. Zaczynamy od czego? Od podwójnego szacha. Skoczek H6. Po raz kolejny. Skoczek i hetman dają szacha. Zobaczmy, że nie może ten skoczek zbić hetmana, bo zostanie jeszcze szach od skoczka. Dlatego król musi uciekać. Król ucieka albo w lewo, albo w prawo. Jak ucieknie w lewo na F8, to jest zadanie dla Was, gdzie będzie mat. A jak król ucieknie na H8, To i zapewne wiecie, co w tym momencie trzeba zrobić. Trzeba poświęcić hetmana. Hetman poświęca się na polu G8. Wieża nie ma wyboru, musi zbić. No i wtedy król jest ścieśniony, król czarny jest całkowicie zablokowany. No i skoczek F7, szach i mat. Klasyczny mat ścieśniony, po raz kolejny niemal ten sam mat. Co ważne, tak jak powiedziałem, ten mat występuje również w partiach czołowych szachistów świata. To nie jest tylko coś, co się pokazuje początkującym szachistom. Naprawdę się przydaje. Ostatni przykład, który dzisiaj Wam przygotowałem, jest troszkę bardziej współczesny. Pochodzi z partii z roku 1957. Białymi grał Evans, a czarnymi Bent Larsen, duński szachista, który przez bardzo wiele lat należał do ścisłej czołówki światowej. Miał przyjemność grania ze wszystkimi najlepszymi szachistami w drugiej połowie XX wieku. Białe teraz zagrały wieża D3, żeby te wieże ze sobą współpracowały. Białe wieże się teraz bronią. No ale arcymistrz Larsen wymyślił genialnego mata. Spójrzmy. Zaczął od ofiary wieży. Wieża F1, szach. No. Wieża bije. Hetman szach. Król ucieka do rogu. No i co następuje? Skoczek F2. Król na G1. No i zobaczmy, co się tutaj dzieje. Mamy prawie to samo, co widzieliśmy w poprzednim przykładzie, tylko że tym razem mata robią czarne. Od czego zaczniemy? Oczywiście od podwójnego szacha. Skoczek H3. Słuchajcie, ten ruch jest bardzo ważny z dwóch powodów. Po pierwsze, skoczek na polu H3 daje szacha drugiego, pierwszego daje hetman, ale ważne jest to, że ten skoczek pilnuje też pola G1, na którym stoi król. Król nie ma wyboru, ucieka na H1. Następuje ofiara hetmana.
Wieża nie ma wyboru i właśnie tutaj widać, dlaczego ten skoczek musi stać na H3 w tym momencie. Chcemy ofiarować hetmana. Dlatego, żeby król nie mógł go zbić. Wieża bije i skoczek F2 mat. Coś, co widzieliśmy dzisiaj wiele razy, tylko tym razem takiego mata zrobiły czarne. I tak jak mówiłem, tego mata zrobił jeden z najlepszych zawodników na świecie w drugiej połowie XX wieku, Bent Larsen. Dziękuję bardzo, do widzenia.